Angielski zaskakuje. Na przykład takie proste słówko just. Czy ty wiesz, że ono może mieć dwa przeciwne zupełnie znaczenia? Z jednej strony słówko just możesz użyć, aby dodać emfazy, coś podkreślić. The sunset was just amazing. I tutaj słówko just podbija amazing, znaczy so, so amazing, just amazing. Ale słówko just może też działać zupełnie przeciwnie i odbierać czemuś znaczenie. Can you believe that? I was just wondering if you were free tonight. I was just wondering. Nie? Nothing much. Nie chcę tego za bardzo podkreślić. Chcę tak zredukować. Nie mam wielkich oczekiwań. To nie jest dobre dla komunikacji, ale to inny temat. But yeah, I was just wondering. Tutaj just znaczy simply, simply. I was just wondering. A? Ja nie mówię, żebyś się nie uczyć słów na C1, tylko mówię, żeby nie przykładać do tego zbyt dużej wagi. Uczmy się komunikacji. Jeśli chcesz swobodnie mówić na co dzień, to słuchaj Teacher Ola Podcast, Spotify, YouTube i tak dalej. Ostatni odcinek 265 jest właśnie o słówku just. Wysłuchaj, daj się zaskoczyć i ćwicz razem ze mną mówienie już w trakcie słuchania odcinka. Chcesz link do odcinka? Napisz w komentarzu słowo top, a wyślę link.